Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak stać się lepszym graczem w Fortnite i jak osiągać lepsze wyniki w meczach. Zanim jednak przejdziemy do sedna tego materiału, chciałbym was poprosić o zostawienie tutaj łapeczki w górę, aby ten materiał trafił do większego grona odbiorców oraz subika. Teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich subskrybentów, z góry wielkie dzięki, a jeśli wy chcielibyście się tutaj wyświetlić, to wystarczy, że zostawicie subika z łapką w górę. Dodatkowo przypominam o wpisaniu mojego unikatowego kodu w sklepie Cabanek i już bez zbędnego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania. Pierwszym sposobem poradą w dzisiejszym odcinku będzie wybór waszej ulubionej miejscówki, na którą chcecie latać. Gdy będziecie latać na jedną miejscówkę przez dłuższy okres czasu, to po prostu się do niej przyzwyczaicie. To znaczy będziecie szybciej lutować, wiedzieć, gdzie i na które budynki latają wasi przeciwnicy oraz znali rotację z tej miejscówki. Głównie chodzi mi tu o to, że będziecie wiedzieli, gdzie na jakim budynku znajduje się skrzynka i nie będziecie musieli zbędnie tracić czasu na jej szukanie i od razu będziecie mogli podjeżdżać waszych przeciwników, przejmując tym samym całą miejscówkę. Kolejną poradą w dzisiejszym filmie będzie to, żebyście nie panikowali w trudnych momentach meczu. Na przykład jak dojeżdża was cały team, a wy zostaliście w waszym składzie sami. W takiej sytuacji powinniście myśleć rozsądnie i wykazać się kreatywnością, jak z takiej sytuacji wyjść. Na przykład zamiast czekać, aż wasi oponenci was dojadą lub zacząć do nich głupio strzelać, powinniście znaleźć w pobliżu samochód, łódkę lub nawet się ukryć w piasku i stamtąd uciec. Pamiętajcie, nawet jak się wam nie uda i zginiecie, to nic się wam nie stanie. Jak jesteśmy już przy końcu naszej rozgrywki, czyli momentu, w którym umieramy, nie bądźcie na siebie źli, tylko wejdźcie w tryb powtórki i przeanalizujcie swoje błędy. Wyciągnijcie wnioski, co zrobiliście źle, a co w danej sytuacji moglibyście zrobić lepiej, bo skoro nigdy tego nie robiliście, to skąd możecie wiedzieć, jak zachować się lepiej w danej sytuacji? Uwierzcie mi, na początku może to być dla was bardzo nudne, ale później będzie to owocowało lepszymi wynikami w następnych grach. Tak robią najwięksi proplayerzy, którym przecież też czasami zdarza się paść. Aim. Bardzo ważną rzeczą w Fortnite jest ćwiczenie swojego aima. Edycje również są bardzo ważne, ale prędzej czy później, jak już nawet założymy naszemu przeciwnikowi Mongraal Classica, to i tak będziemy musieli go trafić. Do tego przychodzą nam z pomocą mapy w trybie kreatywnym, na których możemy trenować. Polecam, gdy włączycie Fortnite'a i zdecydujecie się już w niego grać przez dłuższy okres czasu, to znaczy na przykład ponad 3 godziny, zawsze na początku naszej gry się rozgrzewać. Najlepiej jest również trenować codziennie i powoli rozwijać swojego skilla. Okej, no więc mnie już wczytało na mapę do ćwiczenia aima i strzelamy sobie tutaj do takiego duszka. I generalnie bardzo fajną rzeczą na tej mapie jest to, że automatycznie nam się przeładowywuje Scar, także wy nic nie musicie klikać, nie musicie klikać R, a Scar wam się automatycznie przeładuje, także to jest moim zdaniem bardzo fajne. No i po prostu strzelacie sobie do duszka i trenujecie po prostu strzelanko. Kod do mapy oczywiście znajdziecie w opisie. Oprócz map w trybie kreatywnym jest wiele aplikacji i stron, na których również możecie poćwiczyć swojego aima i link do jednej ze stron również znajdziecie w opisie, także wbijajcie w opis i tam wszystko będzie. Pierwszą z takich stronek do testowania aima będzie AIM Trainer. Dokładny link macie tutaj, też znajdziecie wszystko w opisie. No i co, gdy już tutaj jesteśmy, to jest wszystko darmowe, klikamy sobie i cyk, klikamy sobie tutaj w te punkciki. Mamy tutaj, widzicie, na górze napisane, ile jeszcze musimy kliknąć, a teraz to robię wolno, jakoś się nie spieszę. Na pewno wy to będziecie robić szybciej ode mnie. Dobra, ja mam 428 milisekund, wy pewnie, tak jak już mówiłem, będziecie mieli tu to lepiej zrobione. I co? Human Benchmark się nazywa ta stronka, jest całkowicie darmowa, tutaj możecie podćwiczyć swojego aima. I co? To tyle, oczywiście linka też znajdziecie w opisie. Kolejnym sposobem będzie to, jeżeli chcecie stać się lepsi, to nie grajcie zwykłych casuali. Tam poziom rozgrywki jest naprawdę na niskim poziomie, a czasami dobiera nam nawet botów. Grając zwykłe solo lub duo, niczego nowego się za bardzo nie nauczycie i będziecie przez cały czas stać w miejscu ze swoim poziomem skilla. Dlatego polecam grać arenę. Na arenie poziom jest znacznie trudniejszy, a przede wszystkim jest dostosowany tak naprawdę pod was, czyli do waszych umiejętności. Po drugie, zazwyczaj gracze na arenie są bardziej spoceni, więc będziecie się musieli wykazać większymi umiejętnościami oraz będziecie mogli się sprawdzić. Ostatnim sposobem w dzisiejszym filmie będzie znalezienie odpowiedniego duo partnera lub trio. Mówiąc odpowiedniego, mam na myśli takiego, który będzie ogarniał gierkę mniej więcej na waszym poziomie. Wszystko dlatego, bo gdy wasz duo partner lub trio będą lepsi od ciebie, będą cię kierować, czyli robić wszystko za ciebie praktycznie sami, a ty niczego się tym samym nie nauczysz, a twoje umiejętności nie wzrosną. Dlatego polecam dobierać teammateów na waszym poziomie i będziecie się mogli razem uzupełniać. W tym filmie to byłoby na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a któryś z moich sposobów wam się przyda. I co? To byłoby na tyle, ja już lecę, widzimy się w kolejnych materiałach, do usłyszenia i cześć!